Cześć, witam Was w nowym e, cyklu na YouTubie.
Witaj.
Nazywamy się Profan i jesteś, ja, ja się nazywam Maki, a ze mną jest?
Piec.
Witam Cię, Piecu.
Hej Maki. Witamy wszystkich, którzy w tym momencie to oglądają.
Dokładnie. Um, rozpoczniemy przygodę z YouTube'em, przygodę z Wami. Naszym pierwszym filmikiem, który będzie, to będzie seria, podczas której ja będę sobie swobodnie grał w Minecrafta i będziemy prowadzić luźne gadki na przenajróżniejsze tematy razem z Piecem.
Będziemy poruszać, starali się poruszać wszelkie tematy, oprócz obecnych wydarzeń na ekranie u Maka, ale również tak to, to, co nas interesuje. Oczywiście to nie będzie jedyny nasz projekt. Oprócz tego zamierzamy też stworzyć gameplay z innych gier oraz recenzować najnowsze produkcje, ale nie tylko. Również filmy, seriale, muzyka oraz to, co nas interesuje w obecnej rzeczywistości.
Dokładnie. A rzeczywistość nasza jakże ciekawa.
Przebarwiona, barwna i na pewno warta naszego komentarza.
Mm. Tutaj muszę wspomnieć, że to co widzicie to jest mój stary save z Minecrafta. Ja tutaj prowadzę bardzo podziemne życie. <laughs> Praktycznie wszystko, wszystko co robię, cała moja osada, można tak to ująć, znajduje się pod wielką wodą.
No, Maki po prostu przeszedł do podziemia. Jeszcze nic, tylko czekać, jak stworzy własną armię.
Rzućcie na to okiem. To jest wszystko szkło. Tu też dalej jest szkło, tu jest kolejka. Ale powiem Wam osobiście, że bliżej o mojej chałupce i o tym, co zrobiłem, opowiem kiedy indziej. Eee, chodźmy pokopać. O tak. To, co lubią wszyscy. Czyli trochę pokopiemy. Mam nadzieję, że się nie zabije. Okej. Mam tu takie, o, wykopaliska. Takie tam. Parę dziurek. Jak tam mróweczka. Tu gdzieś lawa była. Niebezpiecznie. No i co? Warto by powiedzieć trochę o nas. Może ty, Piecu, zaczniesz. Coś o sobie.
Tak jak nasze ksywki. Tak, tak. Tak jak nasze ksywki mm, mówią nam, mówią o tym, jakiego obecnie używamy sprzętu. Ja jestem właścicielem pieca, komputera osobistego, jednostki stacjonarnej. Maki jest posiadaczem swojego dzielnego Macintosha, <laughs> ugryzionego jabłuszka.
Haha.
Haha. Ogólnie rzecz biorąc, podzielamy dwa różne światy, jeżeli o to chodzi. Jestem wielkim miłośnikiem i tylko i wyłącznie miłośnikiem komputerów, komputerów osobistych, normalnych, jednostki centralnej plus monitor, głośniki i reszta. A po drugiej stronie mamy użytkownika i właściciela Macintosha.
A ja lubię być mobilnym człowiekiem.
Mobilność nad wydajność.
Oj tam, oj tam. Też nie popieram polityki cenowej firmy z, z nadgryzionym jabłuszkiem, ale cóż można poradzić.
Nie ma. Bycie tu mainstream, to tu mainstream.
Oj, oj, bo jeszcze ludzie pomyślą, że jestem hipsterem.
No nie, nie nosisz okularów i nie, nie zawsze masz szaliczek na łebku.
Proszę cię.
Szalik zawsze modny.
Nie. Wiesz, jak się skończyła przygoda z ostatnim szalikiem.
<laughs> Tak, wiem, pofrunął i spłonął w umyśle.
Dokładnie. Miałem taką historię. Powiem wam między nami, że miałem swego czasu taką ładną dziewkę za dziewczynę i przyszły święta. I ona do mnie, wiesz, co bym chciał. A ja wtedy odczuwałem wielki brak szalika. I mówię, że ma być długi, kolorowy i ładny. Pamiętasz, Piecu, co ci powiedziałem?
A co konkretnie wtedy powiedziałeś?
Tak, jak go dostałem.
O, nie wyrażałeś zbytnio dużej aprobaty, że go dostałeś.
Bo ja zawsze tą historię opowiadam w ten sam sposób. Mówię, że miał być długi, kolorowy i ładny i z trzecim jej nie wyszło.
A. Kolorowy też za bardzo nie był.
No fakt faktem nie był.
<laughs> Czyli jest tylko trzydzieści trzy procent skuteczności.
O, już się nie czepiałem szczegółów. Tak czy owak nie poszło.
Był długi. Był długi.
Był długi, tak, to trzeba przyznać, był długi. No ale już go nie mam, pozbyłem się go na szczęście. No, tak czy owak, ja jestem użytkownikiem Maca, Maca Pro, to jest trzynaście cali, to jest taki bardzo słaby sprzęt, nie mogę od niego zbyt wiele wymagać. Idealny do mojej pracy, tyle co mogę powiedzieć o nim. Specyfikacje znajdziecie sobie na apple kropka com. Piecu ma chyba jakiegoś potwora.
No, potwora czy nie potwora, po prostu sprzęt, który jest obecnie dobry. Czterordzeniowy procesor, cztery giga ramu, karta graficzna też nie z wyższej półki, ale jak najbardziej wyrabia w współczesnych produkcjach. Tym bardziej, co zawsze podkreślam, jestem starym pecetowcem. Tak naprawdę moja kariera z pecetami zaczęła się w dziewięćdziesiątym siódmym roku od cztery osiem sześć, D X dwa, sześćdziesiąt sześć megaherców, osiem megabajtów pamięci RAM, pięćset, pięćset megabajtowy dysk oraz chipset. Nie miałem karty graficznej ani karty dźwiękowej, tych dwóch kart nie miałem. Oraz chipset cztero chyba megabajtowej, y, procesor obsługi kart graficznych, jak dobrze, grafiki, jak dobrze pamiętam w grach. Nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywało, ale nie mogłem na tym sprzęcie niestety zainstalować Windowsa dziewięć osiem, bo wymagał szesnaście pamięci, tylko działałem na nim na dziewięć pięć i na DOSie.
<laughs> Pamiętam te czasy. Też swego czasu używałem Windowsa, ale, ale to się zmieniło od niedawna.
Windows jest zbyt popularny.
Oj tam, oj tam. Na, na chuj drążysz.
Nie jest... Od razu, żeby nie mówić, że jestem uprzedzony do ludzi i do Macintoshów, jestem zwolennikiem Maca, jeżeli wymaga tego praca, ponieważ Maci są świetnie zoptymalizowane dla grafików czy programistów.
O.
Ale niestety na dziewięć na dziesięć użytkowników y, tych produktów ma tylko i ze względu wyłącznie na lans, a nie ze względu na pracę.
Oj tam, oj tam, ty to powiedziałeś.
I ja się pod tym podpisuję. dziewięć na dziesięć niestety używa Maców ze względu na to, że są popularne i no niestety ten jeden dziesiąty to jest programista, jak chociażby tutaj Maki. Maki jest jedyną osobą, która znam, a używa Macintosha ze względu na pracę, a znam sporo osób, które używa Mac.
Dobra, to może tyle co o nas, a powiedzmy, co zamierzamy robić w międzyczasie.
W tym momencie, oprócz całej serii luźnych gadek przy Minecrafcie, mamy w, w produkcji obecnie jeden gameplay. Gameplay ciekawy, tym bardziej, że promujący polską produkcję, nie młodą, ale za to bardzo, bardzo, war, bardzo warto przyjrzeć się jej bliżej. Chociażby dlatego, że to jest polska produkcja, pokazuje, że Polacy też umią robić gry. I naprawdę dobre gry, i naprawdę z dobrym wsparciem dla graczy.
Oj. Oj.
Tak, chociażby mamy obecny przykład Wiedźmina dwójki, który wychodzi obecnie na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i gra ma bardzo duże, jak na światowe warunki, bardzo duże wsparcie producenta i bardzo duże wsparcie, darmowe wsparcie, co jest najważniejsze. Jest bardzo dobrze zrobiona polityka. C D Projekt Red naprawdę umie dbać o graczy.
No już po części trochę zdradziłeś, co będziemy recenzować, ale nie do końca. To na razie tajemnica.
O, i to jak na razie nie jest w planach. Oraz mamy recenzję, jednej gry recenzję.
O.
Recenzję gry bardzo kolorowej i bardzo starej, ale bardzo odnowionej. Gra, gra oryginalnie podchodzi z dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale jest obecnie jej młodsza wersja. Bardzo, bardzo kolorowa i muszę przyznać bardzo strawna i bardzo fajna, ale to dopiero w przyszłości.
Dokładnie.
Dokładnie.
No. Powiem wam, że tak sobie chodzę po tym Minecrafcie, pokazuję wam już troszkę, troszkę co tam mam ciekawego, a mam się czym pochwalić. Nieskromnie powiem, bo ten save ma już troszeczkę. I, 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 i w sumie powiem wam, że dawno nie grałem w Minecrafta. To chyba było spowodowane tym, że troszkę znudziłem się serią. Mm, ale nie, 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 od razu mówię, że nie jestem na bieżąco. Nie wiem, co jest nowego, nie wiem, co się wydarzyło, co się zmieniło. Ja się zatrzymałem na tym, jak wprowadzali wioski, alchemię i tak dalej. Wiem, że się sporo zmieniło, ale co konkretnie? Na pewno nie spodziewajcie się tutaj, że będziemy, że ja będę wam mówił o takich rzeczach. To będzie raczej takie granie, które będzie tłem do naszej rozmowy.
Taki mm, coś dla oczu, coś dla ucha.
O, dokładnie, wiecie.
Znaczy, co do Minecrafta jest jeden ten ważny aspekt, ponieważ Minecraft jest w tym momencie grany na Macu.
A.
Większość gameplay, większość recenzji będzie prawdopodobnie z widok z mojego pieca.
Hmm.
Mojej kuźni.
Coś jest ten deseń. Hmm, zbudowałbym coś epickiego.
Zbuduj zamek.
O, to takie stereotypowe, wiesz. O, mam dużo, mam dużo mm, kamienia. Co by tu zbudować? Zbuduj zamek, zbuduj zamek. Mm, mam dużo byle czego. Zbuduj zamek, zbuduj zamek.
Zamek zawsze będzie epicki.
Wszyscy zawsze chcą, żeby budować zamek. No i zamki są takie too mainstream.
No jesteś właścicielem Maca, faktycznie nie wypada.
Uuu, jakaś czarna dziura. Tu jeszcze nie byłem.
Hmm.
A wiesz, czym się różni dziura od otworu?
Nie.
Aha, to słuchaj. Mnie tym pytaniem zaskoczył mój nauczyciel od wiedzy o sztuce. Pamiętam, wiesz, podszedł i pyta się całej klasy, czy wiedzą Państwo, czym się różni otwór od dziury? My, że nie. On mówi, że otwór jest celowy, a dziura jest przypadkowa.
Ach.
No co?
Brawo, Maki. Udało ci się właśnie wykarmić tym żartem jakąś wioskę w Afryce.
Ha, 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 ha. Znam gorsze.
No, <laughs> wiem, nie wątpię. Tak zwany mm, śmieszny żart prowadzących musi być.
Oj tam, oj tam. No to jest do, ale to jest dobry dowcip.
Tak, to może...
<laughs>
<laughs> Bardzo dobry. To pomyśl, czymś, yy, co robi traktor u fryzjera?
Zaskocz mnie.
Warkocze.
Okej.
Dzięki. Twój komentarz był najlepszym, najlepszą ripostą do tego żartu.
A no, jak już weszliśmy na suchary, to dawaj ostro, słuchaj, to ja znam taki przebojowy, który zawsze mówię i zawsze jest chwila ciszy i zawsze wszyscy są załamani. Słuchaj, e, co ma wspólnego chomik i mata?
Nie wiem.
<laughs> Zapasy.
Eee, so evil. Znaczy jedyny...
Na, na, naj, najczęściej ludziom zajmuje to tak trzy sekundy, żeby załapać, więc nie najgorzej, powiem ci, nie najgorzej, piecu.
<laughs> Nie, zrozumiałem od razu, o co ci chodzi z zapasami. Znaczy jedyny żart o chomiku, jaki znam, to że chomik nie lubił na początku, na początku odkurzacza, ale potem się wciągnął.
Ej, pierwszy, pierwszy gameplay, a już jest, nie wiem gdzie jestem. Masakra. Dobra, doszedłem do dead endu, czyli mogę wracać po świeczkach.
Zgubiłeś, zgubiłeś się w Minecrafcie?
No człowieku, to jest y, bardzo popularne w Minecrafcie się zgubić. Tym bardziej jak wchodzisz gdzieś, gdzie nie wiesz gdzie idziesz. Uuu.
A tak w ogóle, wiesz, Maki, jaką, jaka powierzchnia gry jest? Jaki jest wielki świat?
A jeśli się nie mylę, no to jedyne co jest ograniczone to wysokość. I owa wysokość jest ograniczona, teraz została powiększona. No, mówiłem, że się nie interesuje, ale coś tam czytałem. I owa wysokość została bodajże powiększona do niejakich dwustu pięćdziesięciu pięciu klocków. Ktoś na pewno, kto czyta na bieżąco tamte newsy, mnie poprawi. Tak czy owak została zwiększona. No i tam do dołu też jest jakaś ograniczona ilość warstw, a wszerz i wzdłuż można iść i iść do bólu, a mapa się generuje.
Hmm, na bieżąco?
Tak. Znaczy jest pewien obszar, który jest wygenerowany i który będzie, hmm, który po prostu już jest załadowany do pamięci i chodzi sobie gładko, tak? A jeżeli masz słabszy komputer, jak na przykład jak ja, i pójdziesz gdzieś dalej, no to po prostu czujesz te przycięcia, że mapa się generuje.
No rozumiem. Bardzo sprytny pomysł.
Hmm. No, powiem Ci, że fajnie, fajnie, ale mi osobiście się nie podoba to, że Minecraft jest napisany w Javie. <clears throat> Znaczy jest tego spora zaleta, tak? Dzięki temu ja mogę sobie pograć na Macu. Tylko, ale, ale jest tego wada, ponieważ Java jest strasznie... sprawia, że ta gra chodzi... Dużo zasobów wymaga. O, tego, tego, tego to chciałem powiedzieć. Dużo zasobów wymaga i mimo wszystko się troszkę muli. Pójdę sobie w kimę w Minecrafcie, bo jest ciemno. Właśnie to jest śmieszne, bo wiele osób włącza tą grę, patrzy, wiesz, jakieś kanciaste, śmieszne tekstury, klocki i, i myśli sobie, Boże, ty jak to w ogóle może tak y, ciężko chodzić, tyle pamięci zajmować i sprawiać, że procesor rozgrzewa się do czerwoności. A otóż Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że każdy ten klocek to jest masa informacji, która musi być zapamiętana. Ten jeden klocek piasku, piachu, brudu, dirtu, czy jak to inaczej nazwać, zawiera wiele w sobie informacji, czyli na pewno położenie, na pewno typ, dodatkowo wbudowane są w grę właściwości tego piachu i takich klocków jest tysiące, dziesiątki tysięcy, może setki tysięcy, może nawet miliony, które są aktualnie wczytane do pamięci RAM. I ten RAM jest zapychany. Jeżeli tego RAMu jest za mało, no to gra zaczyna przycinać, bo zaczynają być zrzuty z pamięci RAM na dysk. Nie będę tutaj wprowadzać ludzi w szczegóły. Ja o tym wiem po prostu za dużo.
Nie ty jeden.
Studia. <laughs> Dokładnie.
Studia. Pewne wykłady.
I tak, i po prostu no, gra jest zasobożerna strasznie.
No, wymaga dużo.
Mhm.
Co to jest popularne. World of Warcraft też bazuje na wczytaniu bardzo dużego obszaru w jednym czasie, żeby cała gra była płynna.
No tak, ale w World of Warcraft jest sytuacja tego typu, że ta gra wygląda całkiem przyzwoicie, a Minecraft się kojarzy po prostu z taką totalną klapą kanciastą.
No, zabawa klockami Lego na w trzy D i na pełnym wypasie.
No raczej, to jest mega gra dla kreatywnych ludzi.
Przyznam, że chyba Tibia też jest na tej samej zasadzie zrobiona. Ale nie, nie jestem, nie, nie, nie jestem przekonany, czy ona jest javowska.
A
Jest na pewno na bitmapach zrobiona.
ja nie jestem przekonany, czy ona jest kreatywna. <laughs> Tak.
To Tibia? Proszę cię, Tibia jest jedną wielką według mnie porażką, jeśli o to chodzi.
No i jest swego rodzaju fenomenem. Wiesz, dzisiaj na przykład yy, udało mi się znaleźć taką informację. Udało mi się znaleźć. No wszędzie oni trąbili, że niejaka aplikacja Instagram została wykupiona przez Facebooka, co dla mnie ogółem jest totalnie nie do pojęcia. Wiesz, program, którego naprawdę główną cechą jest blurowanie, czyli tam sprawianie, że zdjęcie będzie rozmydlone, takie troszkę niewyraźne, tak, i integracja tego z Facebookiem. I została ta aplikacja, ta firma dzisiaj wykupiona przez um, Facebooka właśnie za sporą sumkę. Nie będę tutaj strzelał kwotami, pewnie wyjdę na krecika, który mówi o czymś, a nie pamięta sam ceny, ale to był chyba jeden Miliard albo jeden bilion
No, tak jak jest to...
dolarów, bo pamiętam, że Amerykanie to jakoś inaczej przeliczają. Że może być napisane miliard, a u nas to jest bilion. Dobrze mówię? Piecu?
Tak, jest coś w tym, tylko nie jestem w stanie teraz tego do końca...
Dokładnie. Jeżeli Was to interesuje, to na pewno wejdziecie sobie w Google i tam wpiszecie Instagram, Facebook, One, M L N albo M L D L albo inny skrót z M na początku i na pewno znajdziecie masę artykułów na ten temat. Ja teraz błądzę w Minecrafcie po swoich własnych tunelach i wiesz, i to jest, to jest niesamowity fenomen, że aplikacja, na którą bym nie wydał złotówki, bo nie widzę w niej potencjału, dała radę, naprawdę.
No, magia takich gier.
Gier, aplikacji.
No.
No i trafiłem do punktu wyjścia. No, matko.
No ale Moloch, Facebook to jest zupełnie inna bajka.
Hmm, o nim jeszcze kiedyś pogadamy, ale to może w innym odcinku.
No i w innym kontekście.
Też.
Facebook jest właśnie pocieszną aplikacją. Pocieszne jest całe jego funkcjonowanie. Tego, czego tak naprawdę o nim nie wiemy.
A nie wiemy naprawdę dużo. Ja bardzo chętnie bym zobaczył, jak to wszystko jest yy, powiązane ze sobą, wiesz, że on nam proponuje znajomych.
Ja już mam wrażenie, że nad Facebookiem nie, nie siedzą tylko programiści. Ja mam wrażenie, że jest jeszcze sztab psychologów, socjologów, pedagogów, którzy analizują relacje społeczne. I na podstawie tego jest bardzo dużo.
No, to, to ma sens.
No, to ma bardzo duży sens. Zwróć uwagę, że nieraz... Zwróćcie uwagę, że Facebook jest bardzo, bardzo ciekawy skonstruowany, bardzo ciekawie nam podpowiada znajomych. Tym bardziej, jeśli ktoś ma ustawiony boczny prawek, boczny pasek czatu na monitorach panoramicznych, no to jest bardzo sympatycznie wygląda.
Wiesz co, może Piecu, pogadamy o tym spostrzeżeniu kiedy indziej, bo to jest dobry temat na cały odcinek. Weź to tak skróć do jednej myśli.
Facebook jest bardzo nieprzewidywalny, a to, co widzimy, jest, jest tylko powłoką. To, co się znajduje wewnątrz, jest bardzo, bardzo ciekawe. I tym się zajmiemy w przyszłości.
Ale ty tajemniczy jesteś.
A, zawsze.
E,
Trzeba zaintrygować, zainteresować. Aha.
powiedz mi, Piecu, bo ja jestem troszkę zajęty ścinaniem drzew. Ile nam...
Eee.
Znaczy to nas, nasz pierwszy odcinek, więc y, jakoś takie, wiecie, yy, i takie zastanowienia, wybaczcie, i takie rozmowy nasze techniczne. <laughs> Ale ile już nam odcinek zajmuje? <laughs> Bo żeby tak z pół godziny zajmował, max.
A pół godziny jest naszym... Znaczy właśnie staramy się technicznie, żeby pół godziny, żeby to nie było więcej, zbyt dużo naraz.
Dokładnie.
Ogólnie rzecz biorąc, pierwsze odcinki to i tak to będą odcinki na typowe dotarcie się, zrozumienie jak całe, całej tej ideologii, całego tego biznesu, jeśli tak można na to nazwać. A biznes jest, przyznam, że w internecie bardzo dużo, bardzo ciekawy.
Dokładnie. To co, odpowiesz mi na moje pytanie, czy będziesz bawić publiczność?
No, odpowiem na twoje pytanie. Tylko musisz je zadać jeszcze raz.
Ile nam odcinek już trwa?
dwadzieścia minut.
No to spikuś. To co, jedziemy dalej? Czy kończymy?
Nie, sądzę, że jeszcze pięć minut będzie odpowiednim czasem.
Okej.
Kontroluję czas, nie martw się.
Dobra, to ty kontroluj czas, a ja będę ścinał dalej drzewo.
A, długo się ścina drzewo?
Nie, chwilę. Powiem ci, że ja uwielbiam <laughs> hodować lasy, sady w Minecrafcie. E, ogółem mój, hmm, jakby to powiedzieć, jakby to nazwać, gameplay. To, co będę wam przedstawiać w Minecrafcie, to będzie życie użytkownika pod ziemią. Tak jak już chyba wcześniej wspominałem, dzisiaj
Konspiracja jest wodna.
jestem pod wodą, wszystko jest w szkle i ogółem wyznaję taką zasadę, że na powierzchnię się nie wychodzi. Wszystkie zasoby, wszystkich zasobów szukam w podziemiach albo zrobiłem tak, abym nie musiał wychodzić na zewnątrz, więc aktualnie jestem w swoim sadzie, w którym produkuję drzewa masowo. I, i, i piecu, słuchaj, produkowanie drzew jest banalnie proste. Wystarczy mieć jedną sadzonkę i z tej jednej sadzonki po pewnym czasie uda się ci wygenerować x drzew do bólu tak naprawdę.
Mhm.
Sadzisz drzewo i drzewo rośnie tylko przy oświetleniu. Oświetlenie możesz zapewnić przy pomocy pochodni. Pochodnie tworzysz przy pomocy patyka i węgla. Patyk tworzysz przy pomocy kawałka deski, deskę tworzysz z drewna.
Ha, jakie koło.
Proste. Ja już mam już, że tak powiem, sadzonek od groma.
Banalne.
Przestrzeń. No w sumie teorię mogę szybko powiedzieć. Musi być dość wysoko. Nie wiem, możecie sobie policzyć kratki. dwa, cztery, sześć, osiem, osiem chyba. No, ja bym dał z dziewięć, dziesięć. Rozsadzić tak, żeby miały te drzewa mniej więcej odstęp od siebie. Tak jak tu. Dać troszkę światła. Ja dałem troszkę za dużo. Wystarczy chyba tylko jedna pochodnia na drzewo, na sadzonkę. No i to po krótkim czasie urośnie. Jeżeli macie mączkę kostną, którą można zdobyć od kościotrupów, Czyli zabijasz kościotrupa, z niego wylatuje kość, kość wkładasz do workbencha i masz mączkę kostną. To wystarczy posadzić sadzonkę na ziemi i użyć mączki kostnej na sadzonce i drzewo, że tak powiem, puf, i urosło.
Magia.
Magia, magia Minecrafta. Więc produkcja drzew na masową skalę jest naprawdę banalnie prosta. Ja sobie troszkę gałęzi porozwalam, żeby sadzonek mieć więcej. I zaraz sobie posadzę nową plantację drzew. Przydałoby mi się coś z tego drewna zrobić, powiem Ci. Chociaż drewno jest takim... Niektórzy lubią robić wszystko z drewna, bo drewno ma ładną teksturę. Ale ono jest taką, mi się wydaje, takim ryzykownym materiałem, bo jak będziesz miał zapalniczkę albo lawę i coś ci przez przypadek wyleci, a czasem się tak zdarza, że myślałeś, że masz ustawiony aktualnie na ekwipunku inny przedmiot, a użyłeś na przykład lawy, poleci ci lawa i spali ci całą chałupę. No i dupa.
Sądzę, że ubezpieczenia raczej tam nie ma.
No, jeszcze zależy, wiesz, czy grasz na serwerze, czy lokalnie. Ja gram sobie lokalnie, więc teoretycznie mógłbym sobie skopiować save'a, ale kto to robi?
Komu się chce. Dobrze, dobrze, Maku. E, powoli będziemy musieli kończyć.
Mm, powiadasz.
Zbliża się nasz czas.
A mi się, a ja a się już tak rozgadałem, patrz. <laughs>
No niestety, też co dobre szybko się kończy. Tak jak już mówiliśmy, jest to nasze pierwsze wystąpienie. Mam nadzieję, miejmy nadzieję, że nie ostatnie.
Dokładnie.
Już niedługo pewnie powstanie też facebookowy profil, gdzie będziemy bardziej na, na bieżąco i wysyłać informacje w miarę regularnie. Będziemy starali się też regularnie wstawiać jakieś nowe filmiki, nowe gameplaye, Minecraft, jedną recenzję, jedną grę oraz nasze inne przemyślenia i fantazje i komentarze z rzeczywistości. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że też powiecie, co robimy źle i co powinniśmy również poprawić, bo w sumie to jest dla nas w tym momencie najważniejsze, wasze komentarze i wasze opinie.
To, dokładnie. Liczymy na wasze komentarze, ale oczywiście konstruktywne. Ale ja wierzę, że konstruktywny hejt też jest pozytywny.
Każdy, wszyst-, każde komentarze konstruktywne, zawierające początek i koniec i mało przecinków typowo polskich.
Hihi.
No i cóż, życzymy wam miłego, miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku.
No, żegnam się z wami, ja jestem Maki, a ze mną był.
Piecu.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.